Na taki wypad jak Rysy trzeba przede wszystkim dobrze się spakować. I każdy błąd może sporo kosztować. No i zapas cukru, wiadomo, też wskazany.
Jesteś na miejscu.
Jest godzina 00:31. Wstajemy za 3,5 godziny. Godzina 4:07. Nie słychać deszczu za oknem. Miejmy nadzieję, że się uda.
Wolności, ale już chodziłem po górach, to
Stefan mówi, że się błyska, ale
Nie grzmi.
to znaczy, że
To straszaki.
<laughs> walą kapiszonami. Ruszamy z małym poślizgiem. Godzina 5:14.
Parę ujęć.
Ale damy radę.
Kurwa, tam mało.
Dobra, udało się kupić bilet 15 euro za całą dobę. Ludzi już jest dużo. Automat działa ekstremalnie wolno, więc trzeba się uzbroić w cierpliwość. No dobra, zaczynamy. Oczywiście jak zwykle nie naładowałem zegarka, ale zobaczymy, na ile wystarczy.
No wziąłem jaki miałem po prostu. Jakby trzeba było wysprejować misia, to tak, ale chętnie bym tego nie robił.
Podobno w Tatrach najczęściej spotyka się informacja, żeby na niedźwiedzie po prostu głośno krzyczeć. Dolina Mięguszowiecka, w której się właśnie znajdujemy, w ogóle jest okrzyknięta Doliną Niedźwiedzi. Więc kto wie, może coś spotkamy. Tu się oddycha. Człowiek jest szybszy na rowerze. Niedźwiedź jest szybszy w biegu. W triatlonie wszystko wyjaśni się w wodzie. Zaczynają się pierwsze widoczki.
Arabii Saudyjskiej czy gdzieś tam nie płacą podatków.
Robi się fajnie. Ale o dziwo samochodów cały czas sporo.
Ale ile jest osób, które Filmy robisz.
Po 41 minutach pokazuje, że Rysy 3:30. No ciekawe, zobaczymy.
Sprawę, Sebastian, że to są te same góry, tylko że od drugiej.
Tutaj widzimy nosicze. Każdy to jest mniej więcej 20 kg. Ludzie biorą to do schroniska pod Rysami. W nagrodę dostaje się herbatę.
Czasem.
Kozel czarny, zmień się.
Czas operacyjny mamy mniej więcej do godziny 13, bo pogody mówią o tym, że o 13 mają być burze z piorunami. A mniej więcej w tym czasie planujemy być na szczycie. Czy to dobry pomysł? Okaże się niebawem. Przed chwilą spotkaliśmy gościa, który wnosi te ciężkie rzeczy do tego ostatniego schroniska, ale zobaczył, że Sebek go nagrywa i pokazał wymownie, że sobie nie życzy tego nagrywania, więc już nawet nie pytałem go o wywiad, bo miałem taki zamiar. Ale nie, może jeszcze kogoś złapiemy na górze. Powiem tak, łatwo to już było. Teraz jeszcze nie ma dramatu, ale jest już ostro pod górę takimi skałami, ale są duże stopnie, co jest dosyć wymagające. No ale widoki wynagradzają na pewno. Patrzcie, kozak. Ciśniemy dalej. No, wygląda to naprawdę zacnie.
Mega dobrze, fajna trasa. Bardzo piękne widoki, bardzo mi się podoba. Generalnie jest dość lajtowo. Myślę, że damy radę. Jak pogoda się nie popsuje, to myślę, że jesteśmy gotowi, żeby dzisiaj zaliczyć szczyt, więc się mega cieszę, bo naprawdę rzadko jest taka okazja.
No miło to już było. Zaczął się deszcz. No ale co, ciśniemy dalej. Jeszcze nie jest to taki deszcz, żeby trzeba było się wycofywać, chociaż bardzo śliskie skały, ekstremalnie. Pierwsze łańcuchy, damy radę.
Jak się z tym czujesz?
Dobrze, zobaczymy.
Ja ci
Na luzaczku.
zrobię ci wideo, jak będziesz się wbijał tutaj.
Dobra.
O, idzie kompan nasz podróży, nasz człowiek.
Idzie nasz człowiek.
Jak jest, Piotrek?
Dalej łańcuchy. No i tutaj już urwisko konkretne. Tak na wyciągnięcie nogi. Przepaść. Tam widać takich malutkich ludków idą. O. No. No jest ciekawie. Ale fajnie. No pogoda się zmieniła w sekundę dosłownie. Przewalają się teraz chmury nad nami. Właściwie po nas. No, wygląda to nieźle. No i mimo ciężkich, niesprzyjających warunków atmosferycznych, na końcówce mamy bramkę. Taki trochę naparstek Himalajów. Jest fajnie. I widać już naszą chatę, do której zmierzamy. No i jesteśmy. Chata pod Rysami. Najmłodsze i najwyżej położone schronisko w Tatrach. 2250 metrów. Stąd tylko 250 metrów do góry. 10 km i 300 metrów. Taki jest dystans od dołu do góry, żeby dojść do tej chaty pod Rysami. No, zaraz ruszamy dalej. Podejście drugie do kibla z najładniejszym widokiem w Tatrach i najwyżej położony kibel w Tatrach. Warto zauważyć. Zaraz zrobię dla was, chciałbym powiedzieć tasting, ale zrobię testing. O, właśnie się wywaliłem. Na tle tych wszystkich ludzi. Dobra, zobaczymy. Jeszcze tylko wam pokażę, że to jest ten wspaniały kibel, nie? Żeby nie było. O, taki zestaw. I walicie do dziury. Tu jest dziura chyba awaryjna. I robicie to wszystko w takiej chacie, przy jakimś agregacie, przy jakiejś benzynie. Nie wiem przy czym jeszcze. No fakt, widok jest <laughs> ok, jak do srania, ale mimo wszystko wolałbym jakiś klasyczny kibel. Dobra, zapomnijcie wszystko, co mówiłem wcześniej. Się okazało, że wbijałem do jakiejś szopy i się wysrałem w jakiejś szopie. To jest normalny kibel. Faktycznie z fajnym widokiem.
Także jakby jacyś ludzie ze schroniska mieli problem, że ktoś im się wysrał w szopie tamtej, to ja nic o tym nie wiem. Kible są tutaj, normalne, po ludzku. Jest umywaleczka, jest fajny klimacik.
No i ja nie jestem przekonany, czy ty dobre sobie buty wziąłeś.
Ale to co, jest jakiś zakaz? Nie no, powariowały te ludzie. Co tu się dzieje? Przecież ja teraz nie będę tego zmieniać, no. 10:15. Atak szczytowy. Ruszamy. Pierwszy pit stop na ataku. Widoki fajne, jest spoko. No i co, jedziemy dalej. Już niedaleko do tego potwora widać szczyt. Lecimy. Przed nami solidne 50 metrów, końcówka. Powinien zaraz być szczyt. A ja bez kartki. Będę wiedzieć. O fucking. <laughs> Dobra, siadam, tak.
Dobra. Jedno?
Dobra, jeszcze jedno.
Dobra, masz jeszcze jedno.
Dobra, dzięki wielkie.
Za siebie.
Dobra, chłopaki, jak tam? Udało się? Jakie odczucia?
Zmęczony, szczęśliwy.
Mega jestem zadowolony, no maksa.
Teraz, prawdę mówiąc, mogę narobić w zbroję wracając, więc może być ciężko.
Dobra, dach zdobyty.
Tylko zejść jeszcze bezpiecznie, cali zdrowi, żebyśmy zeszli.
Jest dobrze. Dobra, to ewakuujemy się, bo mówili, że mamy 2 godziny.
Ewakuujemy.
Całym.
Dobra, słuchajcie, weźcie się przesuńcie.
Ja się cieszę, że to już <laughs> jesteśmy na górze i będziemy schodzić, kurwa.
Ja nie tutaj. No już bym nagrał dawno.
Dam radę?
Dobra, wracamy.
Dobra, no.
Uciekamy w dół. Dostaliśmy info od jednego z jakichś słowackich wspinaczy, który wyglądał mega profesjonalnie z CB Radio, że za 2 godziny może się załamać pogoda. Takie info jest. Więc pełna para w dół.
No i oficjalnie stop przy szlabanie z czasem 9 godzin 25 minut. Dystans to 24 km 800 metrów. No także kurczę co, gruba wycieczka, długa. Samo podejście na Rysy już od tej chaty pod Rysami to jest jakieś, no w takim mocnym tempie, dosyć szybkim szliśmy, to myślę, że z jakieś 50 minut. Długo trzeba było tam czekać na jakąś fotkę, bo była kolejka. No wydaje mi się, że wbrew pozorom mówi się, że to od słowackiej strony jest łatwiejsze podejście. Nie próbowaliśmy oczywiście nigdy od polskiej strony, ale powiem wam, że jestem zaskoczony. Wcale nie było aż tak źle. No, jesteśmy mega zmęczeni, bo jednak 9 godzin na nogach i przejście 25 prawie kilometrów, no to nie jest codzienność. Ale no spodziewałem się czegoś gorszego. No ale jesteśmy wszyscy mega zadowoleni, mega szczęśliwi, że się udało i kurczę co, polecamy wszystkim. Jeżeli się boicie od polskiej strony, to próbujcie od słowackiej. Jest to do zrobienia, są super widoki. No my niestety nie trafiliśmy tak za bardzo z pogodą, więc nie było jakichś takich super widoków z samej góry, ale co się dało, to tam mam nadzieję, że pokazałem. Także zachęcam Was do robienia rys od słowackiej strony. Dzięki, pozdro. Elo.
Tym serem
No.
zamówiliśmy pizzę, to pizza była trochę upside down, w sensie wszystkie składniki były na dole i najebane <laughs> sera żółte.
Cały dzień uciekaliśmy przed burzą. W momencie, gdy dojechaliśmy do domu, słychać, że zaczyna się dziać i zaczął padać deszcz. Więc odrobinę szczęścia też nie zaszkodzi.
No tak gorąco, tak.